Jaki smartfon wybrać do 1000 zł? Bez zbędnego pieprzenia przechodzimy do tematu. Do prezentacji rankingu posłuży nam strona polecanto.pl. Wchodzimy sobie w zakładkę Smart Tech. Tutaj mamy smartfon, rankingi polecanych. Tutaj mamy różne kategorie cenowe. Możemy sobie wybrać, która nas interesuje. W tym wypadku do 1000 zł. I w kolejności mamy pokazane różne modele od pierwszego miejsca do miejsca siódmego. Oczywiście najbardziej wartościowe dla mnie są powiedzmy top 3 i wybierałbym te telefony w kolejności właśnie takiej, jakiej w rankingu są. Ranking otwiera Motorola Moto G72. Posiada ona bardzo duży ekran 6,6 cala, bardzo w porządku procesor MediaTeka G99, 8 GB RAMu, co nie jest zbyt często spotykane w tej półce cenowej, i 128 GB pamięci wbudowanej. Zaletą tego telefonu również jest ekran POLED o częstotliwości odświeżania 120 Hz. Posiada również szybkie ładowanie 33 W. I to tyle z tych ważniejszych aspektów. Mamy tu od razu podlinkowane trzy sklepy i wybieramy sobie, gdzie chcemy obejrzeć. Można sprawdzić w tych trzech, jaka jest najkorzystniejsza oferta i sobie po prostu kupić. Top 2. Mamy tutaj Norda 2 w wersji Lite. Posiada ekran 6,6 cala, procesor Snapdragon 695, bardzo dobrze w tej półce cenowej, jeden z najlepszych w zestawieniu. Tutaj można popatrzeć, można sprawdzić na szybko, najłatwiej jest porównać na podstawie Antutu 9. Mamy o 7% bardziej wydajniejszy procesor. Posiada 6 GB RAMów. Nie jest to najwyższy wynik, lecz wystarczający. I 128 GB pamięci wbudowanej. Dla większości osób wystarczy. Smartfon posiada również odświeżenie ekranu na poziomie 120 Hz, co jest bardzo dobrym wynikiem. Ważne do wspomnienia jest również fakt, że dostajemy szybką ładowarkę i kabel z etui razem z telefonem. Wszystko w zestawie. Na miejscu trzecim i czwartym w zasadzie mamy dwa bardzo bliźniacze urządzenia. Dwie propozycje od Xiaomi, Poco M4 Pro i Xiaomi Redmi Note 11S. W zasadzie posiadają taką samą specyfikację, procesor ten sam, Helio G96, 6 GB RAMu i pamięci wbudowanej 128 GB. Ekrany AMOLED 90 Hz, to są bardzo bliźniacze, tylko można zauważyć, że w zasadzie tylko można je odróżnić z tyłu, mają inne plecki.
Na pozycji piątej znajduje się Realme C55, ekran jeszcze większy, bo 6,7 cala, procesor jednak gorszy, bo to jest MediaTek Helio G88, jednak otrzymujemy tutaj 8 GB RAM, pamięć wbudowana 256. Tym się różni, że ten telefon debiutował już w tym roku, w marcu, a tamte są z ubiegłego roku. Na plus na pewno dłuższe wsparcie w aktualizacjach systemu. Na miejscu szóstym Galaxy M33. Szczerze mówiąc, ja bym się już nie zagłębiał w te dalsze propozycje. Najważniejsze to są w zasadzie te trzy. Tu jest bardzo bliźniacza i jeszcze ewentualnie Realme C55. A tamte pozostałe to już bym pozostawił jako w ramach ciekawostki, co można dostać z Samsunga w tej półce cenowej, a co w Vivo. Ale te cztery propozycje, 5, 5 w zasadzie, te są bliźniacze, to zdecydowanie tych telefonów polecam sobie wybrać odpowiedni i zakupić. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do pozostałych materiałów. Jeżeli nie znalazłeś tutaj odpowiedniego smartfona, zapraszam Cię do odcinka ranking do 1500 zł polecanych smartfonów.